Księga Rodzaju, rozdział jedenasty. Na całej ziemi mówiono jednym językiem, posługiwano się jednakowymi wyrazami. Gdy jej mieszkańcy przywędrowali ze wschodu, znaleźli równinę w kraju Szinear i tam się osiedlili. Mówili więc jeden do drugiego: do dzieła, wyrabiajmy cegły i wypalajmy je. Używali więc cegieł jako budulca, a smoły jako zaprawy. Potem rzekli: do dzieła, zbudujmy sobie miasto i wie, wieżę, której szczyt sięgałby nieba, abyśmy zapewnili sobie imię i nie rozproszyli się po całym kraju. Pan zstąpił, aby zobaczyć miasto i wieże, wieże, które ludzie budowali. Wtedy Pan rzekł: są oni jednym ludem i wszyscy mówią tym samym językiem, a jest to dopiero początek ich działania. Odtąd będą mogli wykonać wszystko, cokolwiek zamierzą. Zejdźmy tam i pomieszajmy ich język, aby jeden nie rozumiał drugiego. W taki sposób Pan rozproszył ich stamtąd po całej ziemi i zaprzestali budować miasto. Dlatego dano mu nazwę Babel, ponieważ tam Pan pomieszał język mieszkańców ziemi i stamtąd Pan rozproszył ich po całej ziemi. Oto potomkowie Sema. Gdy Sem miał sto lat, spłodził Arpachszada dwa lata po potopie. Po urodzeniu się Arpachszada Sem żył jeszcze pięćset lat i miał synów i córki. Gdy Arpachszad miał trzydzieści pięć lat, spłodził Szelacha. Po urodzeniu się Szelacha Arpachszad żył jeszcze czterysta trzy lata i miał synów i córki. Szelach miał trzydzieści lat, gdy spłodził Ebera. Po urodzeniu się Ebera Szelach żył jeszcze czterysta trzydzieści lat i miał synów i córki. Gdy Eber miał trzydzieści cztery lat, lata, spłodził Pelega. Po urodzeniu się Pelega Eber żył jeszcze czterysta trzydzieści lat i miał synów i córki. Gdy Peleg miał trzydzieści lat, spłodził Reu. Po urodzeniu się Reu, Peleg żył jeszcze dwieście dziewięć lat i miał synów i córki. Gdy Reu miał trzydzieści dwa lata, spłodził Seruga. Po urodzeniu się Seruga Reu żył jeszcze dwieście siedem lat i miał synów i córki. Gdy Serug miał trzydzieści lat, spłodził Nachora. Po urodzeniu się Nachora Serug żył jeszcze dwieście lat i miał synów i córki. Gdy Nachor miał dwadzieścia dziewięć lat, spłodził Teracha. Po urodzeniu się Teracha Nachor żył jeszcze sto dziewiętnaście lat i miał synów i córki. Gdy Terach miał siedemdziesiąt lat, urodzili mu się Abram, Nachor i Haran. Oto potomkowie Teracha. Terach był ojcem Abrama, Nachora i Harana. Haran natomiast był ojcem Lota. Haran zmarł jeszcze za życia swojego, swego ojca Teracha w swojej ojczystej ziemi w Ur Chaldejskim. Zarówno Abram, jak i Nachor ożenili się. Żoną Abrama była Saraj, a żoną Nachora Milka. Była ona córką Harana, ojca Milki i Jeski. Saraj jednak była niepłodna i nie miała dzieci. Pewnego razu Terach wziął swojego syna Abrama, wnuka Lota, synową Saraj, żonę swego syna Abrama, i wyruszył z nimi z Ur Chaldejskiego, aby udać się, po, um, udać się do kraju Kanaan. Gdy doszli do Haranu, tam zamieszkali, a Terach zmarł w Haranie, mając dwieście pięć lat.